Cześć, nazywam się Maciek, jestem trenerem bokserskim. Witam w kolejnym odcinku Zapytaj Trenera. Dzisiaj omawiamy temat pracy, podstawowej pracy na worku i techniki wiązania taśm na ręce. Taśma bokserska służy do usztywniania dłoni, zabezpiecza przed złamaniem i drobnymi kontuzjami kostki. Na rynku występują różne długości, krótkie, długie. Ja preferuję długie, dlatego że lepiej zabezpiecza. I teraz technika wiązania. Jest wiele technik wiązania, ale ja pokażę jedną, taką, która najlepiej przez lata mi służyła. Zakładamy tą pętelkę na kciuk. Zawijamy 3 razy na nadgarstek. Później zawijamy na kciuk i jeszcze raz na nadgarstek. Później wychodząc z nadgarstka, wychodzimy na kostki, zawijamy raz, wychodzimy na nadgarstek, znowu usztywniamy go. Później mamy palce, tu przez palce zakładamy i znów na kostki zawijamy. Przypominam, że na kostki musimy zawijać, zabezpieczyć, bo kostkami bijemy i tutaj chronimy je przed kontuzjami i rozcięciami drobnymi. I znowu na kostki i na nadgarstek zawijamy ostatni palec i tutaj ważny element, zawijamy znowu na kostki i schodzimy w dół. Tak równo rozkładając. Tutaj znowu zakładamy i zawijamy na sam koniec na nadgarstku, zaciskamy na rzep. Co jest ważne? Teraz ważne jest, żeby sprawdzić, czy dobrze zawieliśmy taśmę. Czyli mały test. Ściskamy ręce, ruszamy palcami, czy nic nas nie uwiera, nie ściska i uderzamy kilkukrotnie. Znowu sprawdzamy. Jeżeli jest dobrze, zakładamy rękawice i idziemy na trening. Żeby zacząć pracę na worku, najpierw musimy odpowiednio stanąć w pozycji bokserskiej. Na czym polega pozycja bokserska, wyjaśniam teraz. Nogi na szerokość barków, delikatnie cofamy nogę, przerzucamy ciężar ciała ponad połowę, czyli 60%, delikatnie, stając na tylnej nodze, na palce. Jest to bardzo ważny element. Dlaczego? Siła boksu wychodzi z nogi. Wychodzimy najpierw z dużego palca, przez biodro i plecy.
Podnosimy ręce do brody. W tym momencie tak to wygląda pozycja bokserska. Pierwsza zasada. Noga bliżej kierunku idzie zawsze pierwsza. Pokazuję, jeżeli idziemy do przodu, noga przednia idzie do przodu. Jeżeli do tyłu idziemy, noga tylnia idzie pierwsza. Jeżeli idziemy w lewo, noga lewa idzie pierwsza. Jeżeli w prawo, prawa idzie pierwsza. Drugą zawsze dostawiamy tyle, ile odstawiliśmy tą pierwszą. Podstawowe błędy w poruszaniu się w ringu. Zapominamy stawiać tylnią nogę na palce. Stawiamy ją na całej stopie, przez to nie mamy wyrzutu siły uderzenia. Przychylamy ciężar ciała do przodu, gdzie jest faul. Pamiętamy tutaj, jeżeli przerzucimy ciężar ciała 60% na tylnią nogę, mamy lepszy balans i uderzenie z tylnej nogi, z tej sprężyny. Czyli przypominam, tutaj jest to bardzo ważny element. Odpowiednia rękawica to jest taka, która leży idealnie na ręce. Wkładamy, sprawdzamy. Jeżeli ręka w rękawicy zamyka się automatycznie, nie musimy mocno ściskać, czyli to jest dobry, dopasowany sprzęt. Sprawdzamy. Jeżeli jest ok, zaczynamy trening. Boksując na worku, boksujemy ciosami na dystans. Na czym to polega? Uderzamy na całą długość ręki. Pamiętając o tym, że tylnia noga musi być cały czas na palce. Chodząc wokół worka, pamiętamy o tym, że noga bliżej kierunku cały czas idzie pierwsza. Wyczuwamy dystans ręką. Jeżeli za blisko jesteśmy, delikatnie odchodzimy i zaczynamy boksować. Pamiętamy o tym, żeby łokcia nie podnosić, dlatego że cała siła idzie bokiem nam. Boksując na worku, bardzo, bardzo ważnym elementem jest wydech przy ciosie, czyli rzucamy tą energię prosto w worek. Nie zatykamy się, nie spinamy. Luźno. Pamiętając o tym, że cały czas tylnia noga jest na palcach, nie przychylamy się do przodu.
Częstym problemem pracy na worku jest to, że worek nam lata na wszystkie strony. Jest to błąd. Musimy odpowiednio dobrać dystans. Worek ma minimalnie się ruszać tylko. Tak delikatnie. Nie możemy go z całej siły uderzać. Tracimy wtedy pozycję i ten cios nie ma tyle siły. Dystans to jest podstawa boksu. Nie może on latać na wszystkie strony i pchać ciosy, tak? Dystans, dystans. Jeszcze raz dystans. Lewy, prawy. Polega na tym tak samo. Pozycja, tylnia noga na palce, ciężar ciała 60% na tylnią nogę, tu dystans i lewy skręt, prawy skręt. Najczęstsze błędy, jakie popełniamy przy technice lewy, prawy. Podnosimy łokieć, przechylamy się do przodu. Cały czas zwracam uwagę na dystans. Przy tych akcjach i przy każdych innych akcjach ważny jest skręt biodra i wyrzut nogi. Ręce wracają oczywiście do brody. Jedna ręka bije, druga kryje. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam na kolejne odcinki Zapytaj Trenera. Odwiedzajcie nas na Facebooku i zadawajcie nam pytania.